Chodź, Nikuś, pompki robimy.
Babci.
Siadaj. A mocno trzymasz się?
1,
Ile? Licz.
3, 2,
1, 3.
Już? Chodź, Nikuś, a teraz chodź.
Telefon zobacz.
Chodź.
No idź tam, mama nagra cię.
Chodź, Nikuś.
Mama ci później pokaże.
Chodź. Zrób teraz pompki, ty. Jak robisz pompki? No, pokaż pompki.
No a teraz Nikuś.
No, połóż się.
Połóż się.
Umiem.
Umiesz.
Umiesz.
Jak robisz dupką? No patrz, tak. Raz, dwa.
2, 3, 2, 1, 3, 2, 1.
No, licz. Raz, cztery, pięć.
3, 3, 2, 1. Juna!
Chodź tutaj.
Jeszcze raz licz ładnie. 1, 2.
1, 2, 1.
Dwa.
Nie tak. 1, 2, 3, 4, 5,
2, 4, 6, 7, 8, 9, 9, 1,
10.
12 mówię?
11 mówi. Buźkę zrób.
Nikuś, chodź tutaj.
A minę?
Daj!
Chodź, Nikuś.
Zaraz ci dam, minę zrób.
Chodź. Chodź, teraz.
A powiedz ładnie, nie bawisz się, nie żyjesz.
A pokaż. A teraz robimy samolot. Uważaj. Lecisz? Lecisz? Idź do mamy. Chodź. No. Jeszcze? Trzymaj się mocno. <laughs> Jaki? Chodź tutaj, Nikuś.
Nie starczy już.
Złap mnie. No. No złap mnie. Co tam?
<laughs> Przykleiło mi się. <laughs>
Do pompki.
1.
2, 1,
Nie, źle liczysz. 1, 3,
2, 3, 4.
5. A policz ładnie do 10. 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4, 5, 4, 6, 7, 5, 8, 9,
6, 8, 9, 10.
Jest! Hola!
A zaśpiewaj 100 lat.
To ladzi. Hop, gulgać.
Nie, 100 lat, niech żyje, żyje. <laughs>
A zaśpiewaj wtedy... Co jeszcze umiesz śpiewać?
Kocham. Głośno cieszyć się tymi.
A jak się nazywasz?
Nikodem. Jaki? A ile masz latek? 2. Lubisz lody? A powiedz mamusi. Zaraz ci dam. Powiedz.
Mamia.
Jam.
<laughs> Dżem! Lody!
Lody.
Oni robili w tym mobilu. Dżem! Do zdjęcia.
Pipa.
Pipa.
Nie mów tak.
Dupa.
Dupa.
Nie.
Pindol.
Pindol.
Nie mów tak. Zaraz ci pokażę. Ja pokażę ci jak ten, jak zaśpiewasz mi a kotki. Powiedz gekon.
Gekon.
<laughs> Gekon. Patrz, pokażę ci. Widzisz, co to jest?
Gulek.
A co tam jest?
Wujek.
A tam?
Tata.
Co robi? Drapie się po uchu.
To jest narzut.
Samochód twój, zobacz. A tu jest Nikoś! Buźkę zrób mamusi.
Nem.
<laughs> A powiedz mamusi, jak ładnie mówisz Nikuś.
Jam.
<laughs> Nie. Nikuś.
Nikuś.
Rakowski.
Rakowski.
<laughs> A zaśpiewaj a ko Szary.
Kipa. Pule. A kopciwa.
Szary.
Baba.
A 100 lat. <laughs> Mały bilik. A zrób buźkę tu.
Wiem.
<laughs>
Kupa.
Wujek. Anna.
Spokojnie. Jakie dumy tam mi robi. Nikodem, co oglądasz?
To nie wujek. Jodiul.
Okej. Okej.
A zrób mamusi szybko. Okej, zrób.
Mamia.
Mamia.
Okej.
A zrób okej. A zrób okej. Jak zrobisz okej, mamusia da, okej.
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 Jak robisz okej?
A fuck you.
Okej.
Fuck you.
<laughs> Fuck you.
A spadaj stara.
Balaj.
Nie mów tak.
Nie lubię cię stara.
Nie lubię je. A mami.
A chcesz telefon?
Lidia stara pipa.
Tak?
To kochasz mnie czy nie?
O, tam.
A Lidia stara pipa.
Tala.
Nie mów tak.
Lija.
A Plutuś jest?
Aj, a Mini jest?
Misiuk. Kabuć.
A Luna jaka jest? Fajna czy brzydka?
Myko.
Drapie.
Sobie.
Kogo drapie?
Masz.
Dobra, weź się.
Mochi. O.
A zrób buźkę jeszcze.
Nie. Nie.